Spod z Wami, Czytania z Ewangelia wit, Sława Tobie To czasu kolana to w i słuchał słucha Boże Słowo, a więc to ja w Bilia nie ozera to popatrzył w dwa paczalenie do bere Rybałki ziszowsze nich połuskale sieci. Uwiszowsze do odnoch szowniew, jaki należał Symonowi, poprosyw o trochy wid plesty wid wyt zemli, już siw i nawczaw na towpy i szowna. Koleś perestaw promawiaty, więc skazav do Simona: "Witplewy na głębino i zakęte wasze sity dla rybołwli". A Symonu w odpowiedź сказал: "Na stawneku nic My niczego nie pimali, ta za słowem Twoim zakręcił siety i zrobiwszy cewone Nałowili siło silną rybę". А їхні сіти почали рватися. Тож вони дали знак товаришам у другому човні, щоб прийшли прийшлі допомогти. І вони прийшли, наповнили обидва човни, так, що ті стали потоптати. Побачивши це, Симон Петро припав до колін Ісуса, промовляючи: Відійди від мене, бо я грішний чоловік. Господи, бо від вовлі риби, яку вони піймали, подив, охопив його і усіх, хто був з ним, також Якова, Йоанна, Синів Зеведеїв, які були спільниками Симона. І сказав Ісус Симонові: Не бійся, відтепер Ти будеш ловити людей, і витягнувши човни на землю. one, pokonawszy wse, piszli ślidom za nami. Słowo gospodnie. Sława Tobie Chryste. Może my na to zwrócili uwagę, a może i nie, ale bądź jakie przyzwanie Boha, bądź jakie przyzwanie, jakim y, klika w, sam Jezus Chrystus, dlatego, żeby buty z Jezusem Chrystusem. Zawsze każde poklękanie rozpoczynało się Wicjo, żeby spota, z początku buty uczniami Jezusa Chrystusa. Chociaż późniejszy ten uczeń będzie apostołem, apostoł może być rymskim papoju, jakieś zadania, jakieś profesje, ale zawsze u Jezusa było tak, że kocho Jezus nie w to z początku było to zadanie, ta cześć, taka funkcja byty uczniom Jezusa Chrysta. I warto na początku nawet ci pięknej niedzieli, jaki rozpoczynamy. ty też swoje miejsce przed Jezusem. Czy, czy ja je dla Jezusa, czy czy się przed Jezusem uczniem, czy tylko parafianinom czy poczuwaję się przed Jezusem, że tam daleko jest Hospod Boch, a jak grzeszna ludyna лише tak często sobie nazywam Warto prosto wejść w taką, w taką prawdę, żeby no, no, zrozumieć tako, że Jezus z początku każdego z nas klicze do tego, żeby być Jego uczniom. A ucze, uczeń to ten, kto y, maje zamiar uczyć się, maje zamiar zdobywać coś, rozwijać ottrymywaty, ale wid to dobre tebe budę wczyty. Jaki maje taki taku turbous, żeby y, życia moje wzwiaty swoje ruki i jak najprokrasniejsze tak wychowywaty, tak do jakiegoś momentu dojty, żeby przyszowcej moment szocej uczeń, że budę y, może i bilsze, może i coś otrzyma ale ale budę wczyty się, maje kogo wczyty się. i co jest takie pierwsza? Pierwsza, dума jeszcze ważna, ważna dobra nowina sioodni, takżeż dla nas, że Jezus klęcze sioodni, takżeż kożno, kożnowo z nas, dla toho, żeby były jeho łucznią. Drugie nasz, ja bym jakoś chciał takżeż zwrócić uwagę, pobraćmy, że sioodni, kożno odneczytanie ma je właśnie ten na takowo przyzwania. Takiego klikania, w jakomu Boże Słowo do nas każe, jak w pierwszym czytaniu prorok Isa jest wezwany przez Boga. Światy i Pawloka, że prekrasne takoż świadectwo swojego życia, Kimbów, był, że robił, ale co zrobiła wira takoż w Jezusa Chrysta z Niego. I mamy także nadzwyczajne taką perłę, takie słowo w słowie po powodu poklekania świetoch o Petra, Petra może z początku, ale też trzeba tak podwyżty się na Boże Słowo, że daży Petro, Jezus klikał w Petra trzy raziw, to, trzy raziw swoje. Poklękania miał w Petros, żeby buty uczniem. Da? my się od niej drugie poklękania Petra. I takoż zobaczmy, w jaki sposób, w sposób idę poklękawie Jezus Chrystus Petra. Je jest taka podija. da? jest je master, to pto, jak czujemy w Ewangelii, jest jest Petro razem ze, ze swoimi wspólnikami, to pto y, czujemy, że Petro nie pracował sam, ale wie, jak taka dobra kompania u nicho byli wspólniki, to te syny Zewedy, Ewa, Jakow, Joan może jeszcze ktoś był, to jakaś taka no dobra kompania, która zajmuje się tym, co większość późniejszych apostołów zajmowała się i one jak raz je, po swojej roboty, one jakby jak, jak najbardziej znają Kole i szo mają robić w swojej pracy. To tak jak korzeń z nas, czym by ktoś z nas nie zajmował się, da? Mamy już swoją jakąś praktykę. Za nami jakieś roki, pracy. I myślę, że często można tak podumać, šo, że już, no, to ja że za mną już stoi praktyka i to nie maleńka, co nie rok, co nie piątka, może nie 10 lat, w... ale mają konkretną praktykę, że znają ni w prawo, ni w lewo. To, jest jakiś riweń też i pracy, i dalej jak coś można poczuć tam rozwywaty się, czy coś to my już znamy, co, jakby w czym rozwywaty się, że coś ja osiachnuła, ja osiachnów, i tak mnie dobrze. dobre. Ja w tym jakby master, specjalista kosz. I zobaczmy, że do takowego specjalista, Petro przychodzi ludyna, chociaż Jezus Chrystus jakiś zupełnie nie jest specjalistą w tej profesji. Tesla przychodzi do rybałki, da, zawsze jakby dwoje różnych ludzi się I to, co, to, że, to, co to, co pokazuje Jezus Chrystus, da, jakby daje taką tą nadzieję, da, jeszcze raz zrobicę, da, nie wdało się, da? taka porażka jakby, da? ale idę jeszcze raz to. I Piotro w, w była jakaś nadzieja na Gospoda, była wira również w Jezusa Chrystusa, że on to że on nie boi ten, ten ryzyk zrobić. Chociaż po, po specjalności więc wie, najlepiej, żeby łowić ryby, kiedy wieczorem, może silno, samochoranku. jest połowina dnia. Jezus każe mu, żeby taki zrobił. Da? Озеро Галілейське має десь до 50 метрів глибини. там 43 кажуть, 45 метрів. Сіті, які вони закидали, мають десь півтора до двох метрів. Ісус каже, щоб так, в половині дня виплив, виплив на глибину і там кинути сіті. Ну, бачимо, все якби не складається. Все є якби напротив такому людському доброму розумінню в тим всім. Да? Ale Petro no, robi ten akt do Wiry, właśnie do Hospoda Jezusa. Da? Ten specjalist, słuchaje kochość, to nie jest specjalistą. Da? Zobaczmy, jak, jak, jak wiara do czegoś suprovoduje, wiara do czegoś nas prowadzi, da? To, to mi rozum logika znaje, co robić. zna, w jaki sposób te swoje życie, ale przychodzi może ten głos boha dużo ciasto, da? Jaki każe robić coś niezrozumiałego, coś, co šo nie składaje się dużo często w życiu, da? Ale właśnie na tym także polegaje wiara. Mamy ten rok jubilejny, rok nadziei da rik nadziei powtórzymy sobie jak na właśnie też to słowo nadzieja jak powrąty tam prawie dwa miesiące temu tamu назад kiedy odkrywał jubilejny rik to odkrywał jego w rizdwo w Wigiliu da odkrywał wczaj rik jubilejny, jaki tam co 25 albo co 50 lat w się. i też papa zrobił historyczną taką podzięć bo zawsze każdy rycjowilajny odkrywa się no, w Bazylicy Watykańskiej. Papa co zrobił na oczach całego oswitu. a następnego dnia pisze w więzniu, rymsku więzniu, żeby symbolicznie takoż odkryty drzwi więźniaci i kazał do zasłudzonych, żeby was nie wtratyła się nadzieja, bo wy dobre ludzie, wasze serce jest dobre, da? I Papa zrobił znowu taki gest, jaki do tej pory nikt nie zrobił. Tak? No jak w wiaznici przed tak? strasznymi dużo często ludźmi, jakich no, nikt z nas by nie chciał zaznaczyć, zobaczyć. I papa przed nimi odkrywa drzwi i później odprawia do świata Mesę, mówiąc o nadziei. Tak? I to jest jakby pierwszy moment. Nadija na Boga w tych takich momentach ważkich naszego życia, kiedy że wszystko jakby wtracamy, rzuty padają, ale właśnie też ten moment, da, żeby mieć, mieć nadzieję na Boga. I taki jest jeden moment, jaki można przeczytać w tym Bożym Słowie. Da. Woda, morze, oziero zawsze w Biblii oznacza zło, grzech. Da, to jest taki zawsze symbol, kiedy czytamy o Biblii i widzimy coś związane z wodą, to Biblia zawsze pokazuje, że to oznacza właśnie coś negatywnego, zło. I nawet ten wielki symbol, czym będzie cerkow zajmować się, da, czy do czego Bóg tak także każdego z nas, żeby pomagać wyciągnąć tych, jaki jest zanurzeni w w głębinie zła, w głębinie ciemrwy, kiedy ktoś z nas zobaczył, czy może osobisto doświadczywał, kiedy ktoś łowi ryby, to taka pierwsza reakcja, kiedy wyciachuje się rybu, to ryba piskakuje, jest jej dużo niekomfortno, kiedy tam ktoś ją złowił, w że bere na berech, czy tam do wody, to, to ryba jakby tego nie chce, bo ona zwykła, właśnie buty w tej swoje swoich środowiska, w jakomu ona do tej pory żyła, jej jest dużo niekomfortno. Da? І в дуже подобний спосіб можемо цю аналогію зробити також до, до особистого життя, да? до життя тих, яких може дуже часто хочеться даже і допомогти. Да? Глибина зла, в якій живе людина, глибина гріху, в якому людина навіть не усвідомлюється, що може бути щось кращого. Да? I ten zaklęk Boga, ludzi będziesz słuchał, ludzi będziesz wyciągnął, do czego nas właśnie wira da? żebym ja sam trochę doświadczył, że ta temria wymaga życia, może mnie i wciąż komfortno, ale Bóg chce mnie z tego wyciągnąć, pomagać, Wybierać mnie właśnie do i zabierać moje życie właśnie do światła. Zobaczmy tę Ewangelii jako szansę też i dla siebie, Persza da, że dzisiaj przychodzi Jezus Chrystus i kliczy właśnie w tym miejscu, gdzie ja znajduję się, da? w tej profesji, w mojemu życiu, i że tak jak Jezus klika w razy w choćby Petra, to duma już o dnia dnia trzeba mnie poczuty wytłumaczyć właśnie na ten zaklik właśnie Jezusa Chrystusa, jaki kliczy mnie kiedy ja już nie czuję ich głosu, kiedy już zwykają do czegoś w swoim życiu, kiedy może tak że znajcie, że właśnie ni w prawo, ni w lewo, w planie też i wiry, to dużo pachano. Duchowniki kazali jakby zwritali na uwagę na, na dwa momenty życia duchowno, cho, Żeby nam nie było komfortno, kiedy ko, ja żyję w grzechu i że mają mi być niekomfortno. I mają mnie też, bo to niekomfortowo, bo to jak to, dobro w mojemu życiu. To jest taki paradoks. I tak pochano, i tak pochano. Bo kiedy ja żyję właśnie w tej temnie, w tej grzechu, i kiedy że w tym jest dobre, to znam, że to jest dużo na Ale przychodzi też taka spokusa, kiedy coś tam wdaję, co w życiu może zrobić. Kiedy rano też i dobro się w mojemu życiu, tak, żeby do nie niezwykłego. Tak i każut. Dlatego to słowo dzisiaj, na, na dzień, jaki rozpoczynamy, na ten tydzień, to słowo o nadziei, właśnie słowo pro poklęciach, pro, pro, pro ale perza wszystkim sło, słowo dla tym, żeby być uczniem Jezusa Chrysta. Oto zawsze musimy nas ty i pokazywać, że ten, jaki kliczy, Jezus Chrystos, a winna Boga to większość znaje dla każdego z nas, że dla nas będzie dobre i prowadzi nas do spasienia. Amen.